Jak za karę, wy to nie patrzycie nawet. <laughs> Co tu się wydarzyło? A to od Łukasza i jego rodziców, proszę Państwa, dla zwierzaków. O, dogodzimy. Kuski jedzą to i króliczki to jedzą, więc ja swojej marchwi już dawno nie mam, a to jest dobre. O, jak sobie się cieszą. <laughs> Rozbrykane towarzycho. Kurde, wczoraj ani dzisiaj mleka nie widziałem. Nie, wczoraj troszeczkę chyba z rana dostałem. Nie podoba mi się to, kurde. Krowę było trzeba kupić, no. Dobrze podpowiadaliście co niektórzy. Kup pan krowę. <laughs> No, się teraz wybiegają, póki śniegu nie ma. Nie, Jadziu, co? Myślisz, że mam chlebek dla ciebie? Nie mam. I se pożyją takie kozy, no. Źle nie mają chyba. A tymczasem u mnie mniej przyjemna robota. Trzeba do pomidorków dosypać ziemi z dwa trzy centymetry, żeby tak szybko wilgoć nie uciekała. Mam tu ziemię jeden do trzech z żwirkiem. No. Także tak, bo zaraz listki już gdzieniegdzie widzę, może nie tutaj, ale w innych. Już gdzieniegdzie widzę, że zaczynają żółknąć. O, czyli już rośliny i wody i składników może brakować, także trzeba tutaj dogodzić, bo jeszcze tak z dwa tygodnie yy, minie, nim pierwsze pewnie pójdą do wysadzenia, także się biorę, jest tego trochę, to minie. No i tak to wygląda po mojej robocie. Dosyć szybko poszło. Zobaczymy teraz pozytywne efekty gdzieś za tydzień. O kurde, liścia żem przyciął. No, chodzi o to w tym, żeby <clears throat> wiadomo, ziemia jak gąbka jest ta z worów, taka torfowa. Ona oddaje wilgoć, to się ściska i wtedy szczeliny są między kubkiem a ziemią i wilgoć dosłownie dwa razy szybciej odparowywuje. Dlatego tutaj teraz jak ten piasek mam, kilka razy podleję i tą, tą szparę właśnie między innymi powinien uzupełnić. Więc te parowanie powinno być ograniczone, co za tym idzie, jest roślina na, na, na suszę nie jest aż tak narażona, no bo tak na werandzie jak tutaj jest czterdzieści pięć stopni w słoneczny, bezwietrzny dzień, no to jest lipa. Jak zabraknie wody w południe, no to się suszy roślina do siedemnastej, gdzieś osiemnastej, także trzeba, no trzeba tutaj coś zrobić, żeby to jakoś zdrowie było. A mówię, za dwa tygodnie te rośliny będą w o wiele lepszym stanie wsadzane do szklarni czy do gruntu. Także pół godziny nie zbawi, a ten efekt końcowy może być kolosalny, wręcz decydujący, proszę Państwa. Klęknijcie. Nie podchodźcie bliżej, one same przyjdą. Nie ma... O. Co, Jadziu?
Pogłasz sobie małego koziołka. O, złodzieje, ja już do kawy mleka nie mam nawet. Jadzia, chodź. Mhm. Co tam, maluchy? Chcesz pogłaskać jeszcze?
Nie.
Nie? <laughs>
Ja jestem iść do kulku.
Do królików?
Nie do kurek.
Do kurek?
Tak.
No to chodź, zobaczysz kurki jeszcze, bo ja robotę mam. Bruno? <laughs> Chodź. Chodź, Brunoniku, chodź. Chodź, chodź. Chodź. Chodź, Bruno. Chodź. Chodź. No? Chodź. Chodź, Bruno. Bruno, chodź. Chodź. Chodź, Ania. Masz.
Masz. Co? Nie ma więcej. Paść się na zielonej trawce, póki jest pogoda. Chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź. Kurde, pusta. Nic tu nie ma. Ania, tobie nadzieja. Chodź. Hmm? Chodź. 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 Ania. <laughs> Nawołuję, żeby ją doiły. Dawać mi do kawy chociaż. Spadaj.
<laughs> Dawaj do kawy. Łyka. <laughs> Nie idzie wycisnąć. Wydojona do cna. A nie ma szans. I tak z brudem. Się nie doczekam. Chodź, Adzia. Chodź. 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 Adzia. Chodź. Chodź. Tutaj muszę łańcuch przyczepić do koryta chyba. Prędzej. No to zamieniamy was. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Nie popuszczę. Żeby mleka do kawy nie miał, hodowca kus. Chodź tutaj, kurde. Gdzie to jest tu? O. Dawaj te mleko. Wydoję. Bruno, tam się szykuj. Wszystko wskazuje na to, że chyba do ciebie dojdę. Nie ma. Dawaj to mleko. Co? Kradną? Chyba ty. Nie wydoję, dla kota. Złoty interes normalnie z tymi kozami. A sianka śmieje. No dobra, ale takie dwa, zobaczcie ile muszą pić. A taki jeden ile musi pić? Co, nie ma? Zdziwiony? Masz z tego, chcesz spróbować? Hmm? No spróbuj. Ze strzykawki czy tam z czegoś by, z butli by wypił, ze smoka. Ty jakie masy nabrałeś, ty. Byczek. No. To ta trawka zielona czy mleczko?
O, a ten się dossał. Zobacz, wypije wszystko. Dobre? Masz, próbuj. O, jak doi. Hehe, co będę cyca ciągał? Farmer przyjdzie, wydoi. I nakarmi. Ale kitą nie macha. A pod cycem to macha. Zamachaj. Machaj kitą. O, się nauczył pić. To już teraz, to już, już nie da mi wydoić. Będzie do michy patrzył pewnie. <laughs> Ładnie. Pięknie. Aż pała mięknie, kurde. Łap serdaki. O, wylisz jeszcze. I co, dobre było, nie? Kurde. Nie ma to jak od farmerka prosto z wiaderka, co? Skurczybyku. O, jeszcze by ugryzł. No do widzenia. Cały Bruno. A ty się nie załapałaś, może następnym razem, co? No. Ty i tak z tego wszystkiego masz największe szczęście, bo zostajesz. A z koziołkami jeszcze nic pewnego, co z nimi się stanie. Dobra, idę, bo ja tu kurde jeszcze nic nie zrobiłem.